Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z denkiem kosmetycznym. Nawet mi się trochę nazbierało, więc postaram się jak najszybciej Wam to pokazać, żeby nie przedłużać, żeby ten film nie wyszedł nie wiem jaki długi. No więc zaczynamy. Pierwszym kosmetykiem jest żel micelarny do mycia twarzy i oczu firmy Tołpa. Dostałam go kiedyś jako gratis. Byłam w Polsce, robiłam zakupy w Hebe, to chyba było. I tam za jakąś kwotę trzeba było dokonać zakupów i dali mi go w prezencie. I jakoś długo nie mogłam się za niego zabrać, ale jak już się zabrałam, to powiem Wam, że mnie zachwycił. Bardzo, ale to bardzo dokładnie oczyszcza skórę. Naprawdę. Po umyciu twarzy tym żelem, po makijażu, zmywałam jeszcze twarz tonikiem i wacik był czysty. Po prostu tak dogłębnie oczyszcza skórę, bardzo Wam polecam. Oilatum Daily, szampon dla dzieci. Myłam nim synkowi główkę, włoski, chociaż ma ich bardzo mało, ale myłam. I powiem Wam, że taką tłustą powłoczkę dosyć zostawiał, także nie byłam z niego zadowolona, ale myślę, że po prostu on za mały do tego szamponu był. Myślę, że jak dzieci mają większą ilość włosów, to wtedy się sprawdza. Także chyba za szybko po prostu go zaczęłam stosować. Kolejną rzeczą Bad Head. Był to spray ułatwiający rozczesywanie z dodatkowym filtrem UV. Rewelacyjny właśnie na lato, na słońce, na wakacje. Bardzo fajnie pachniał, bardzo ładne opakowanie. 100 ml tu jest chyba tak, także idealne do samolotu. Polecam. Aloes, czysty aloes w żelu. Jest to firma, z tego co wiem, australijska. Bardzo, bardzo fajnie działał. Bardzo delikatny dla skóry, polecam. Oliwka dla niemowląt, chociaż ja jej używałam pod prysznicem. Już Wam nieraz mówiłam pewnie mój patent. Po umyciu się, jeszcze na mokrą skórę pod prysznicem wcieracie w siebie oliwkę, wychodzicie, wycieracie się ręcznikiem, skóra jest tak mięciutka, tak nawilżona, polecam. Odżywka do włosów firmy Dove. Bardzo lubię ten zapach, bardzo lubię tą świeżość Dove i myślę, że włosy dosyć miękkie po niej były. Ojejka, olejek do mycia twarzy Vichy. To jest mój hicior. Z tym, że nie do końca bym go poleciła do zmywania makijażu. Ja go bardziej stosowałam rano. Wiecie, żeby zmyć całą pielęgnację po nocy. I on zostawia właśnie taką tłustą powłoczkę, także skóra nie jest taka wysuszona po umyciu, tylko jest taka fajna, nawilżona. Bardzo, bardzo polecam.
Krem do rąk Neutrogena. Bardzo ładnie nawilża. Jak macie jakieś, nie wiem, wysuszone skórki czy coś, teraz szczególnie po okresie zimowym, bardzo polecam. Odżywka do włosów Aussie, 3-minutowa. Bardzo fajnie zmiękcza włosy, ale trzeba ją stosować tylko na końcówki. Jak jej założycie za dużo tutaj przy głowie, to włosy wydają się takie ciężkie, klapnięte, także trzeba bardzo ostrożnie ją stosować. Pomimo tego polecam. Pasta do zębów Sensodyne. Średnia. Mało się pieni. Takie miałam wrażenie, jakbym jakimś kremem smarowała zęby. Wydaje mi się, że tą samą próbkę miałam już w poprzednim denku. Miałam jeszcze jedną i nie przekonała mnie. Krem dla niemowląt Bepanthen. Po prostu hicior. I również dla dorosłych go polecam. Jeżeli macie jakieś skaleczenia, zadraśnięcia. Po nałożeniu odczekajcie kilka dosłownie godzin i skóra jest tak zregenerowana. A o pupci niemowlaka to już nie wspomnę. Naprawdę. Jeżeli jakieś podrażnienia były, tak szybko działał. Teraz tylko Bepanthenu używam. Opakowanie po patyczkach higienicznych Johnsona. Uważam, że są to najlepsze patyczki, tylko Johnsona zawsze kupuję. Mydło w płynie do rąk. Już je w ostatnim denku też pokazywałam. Bardzo lubię te mydełka, bardzo przyjemnie pachną, bardzo fajnie nawilżają dłonie. Sanitizer. Jak sanitizer? Dezynfekuję. Zazwyczaj używałam sanitizera, jak przebierałam Maksiowi pieluszkę, a nie miałam możliwości umycia rąk, więc sanitizer idealnie się sprawdził. Pasta do zębów Colgate Sensitive. I tu Wam powiem, że ja mam bardzo wrażliwe szyjki i używając jej, pomimo tego, że jest sensitive, dalej ból odczuwałam. Także średnio. Spray. Ochrona przeciw komarom. Na bardzo krótko starczy, ale jest jego tutaj tylko 10 ml. Ale jest fajny właśnie na wyjazdy czy do torebki. Ten akurat był dla dzieci, także polecam. Garnier. Żel 3 w 1. Można stosować jako żel do mycia, jako skrub i jako maseczkę. Zazwyczaj używałam tego pod prysznicem. Fajnie działa, fajnie oczyszcza, nawilża, ale po prostu wszystko jest czarne. I nie wiem, no jest to z węglem. Nie wiem, czy użyję tego jeszcze raz, bo po prostu ciężko potem było z różnych zakamarków na skórze zmyć ten czarny kolor. Fajnie działa, ale chyba go nie kupię ponownie.
Płyn do płukania jamy ustnej wybielający. Fajny, świeży, jako dodatek do wybielania zębów. Czemu nie? Avon, żel pod prysznic, bardzo świeży, bardzo fajny zapach, polecam. O matko, ile opakowań po paście do zębów. Aquafresh intensywne czyszczenie, intensywna czystość. Powiem Wam, że zadowolona byłam z tej pasty. Tak jak mówiłam, gdzie jest ta tubka? Że przy tej sensitive szyjki mnie bolały, to przy tej, która nie jest sensitive, nie bolały mnie. Także na pewno kupię ponownie. Szampon do włosów Pantene. Uwielbiam, po prostu uwielbiam produkty Pantene i nigdy nie przestanę i zawsze będę je kupować i bardzo, bardzo Wam polecam. Uj! Olejek Skin Therapy. Ja go używałam, to jest firmy Palmer's, używałam go na bliznę po cesarce i powiem Wam, że bardzo ładnie zmiękczył mi tą bliznę, te zszycie, także bardzo Wam polecam. Błyszczyk do ust Rituals, tego nie polecam i nawet nie zużyłam go do końca. Wiem, że to już była moja druga tubka. Pierwsze dostałam opakowanie chyba od mojej kuzynki, było to kiedyś, kiedyś. I powiem Wam, że bardzo mi się sprawdził, bardzo lubiłam. Kupiłam go sobie ponownie i nie wiem, jakiś ten egzemplarz wydaje mi się za bardzo klejący. Albo coś zmienili w składzie, ale strasznie, strasznie klei się na ustach, także nie kupię go ponownie. Krem do twarzy Revitalift L'Oreala. Fajny, przyjemny, ale za dużego efektu nie widziałam. Avon Bronzer Glow. Pokażę Wam. Tak go zużyłam. Uwielbiam go. Po prostu uważam, że nadaje taki piękny kolor policzkom. Taki naturalny, zdrowy wygląd. I już kupiłam sobie nowy, bo ciężko już było go nakładać. Takie resztki zostały po boku. Ale będę chyba go zawsze używać. I już ostatni produkt. Jest to tusz do rzęs z Primarka. Takie fajne, śmieszne opakowanie z tubki. Powiem Wam, że nie kupię go ponownie. Wcale nie miałam go za długo, a tak wyschła szczoteczka szybko. Takie grudki się porobiły, że nie jestem zadowolona z niego. Nie kupię ponownie. I to już były wszystkie moje kosmetyki. Mam nadzieję, że takie szybkie denko Wam się podobało. Zapraszam na kolejny film. Dziękuję, że byliście ze mną. Pa, pa!